Konferencji Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy i OPZZ-u i o zabranie głosu poproszę przewodniczącego OPZZ-u Andrzej Radzikowski.
Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych od początku epidemii zwracało się do rządu z wnioskiem o opracowanie strategicznych i kompleksowych planów przeciwdziałania zarówno epidemii, jak i kryzysowi ekonomicznemu. Podejmowane ad hoc przez rząd działania przynoszą pewnie efekty, ale wprowadzają też dużo niepokoju, niepewności i chaosu. Polskie społeczeństwo jest już tym zmęczone. Postulowaliśmy wielokrotnie o większą i szybszą ilość testów, tak aby rozdzielać chorych od zdrowych i unikać w ten sposób rozprzestrzeniania się epidemii. Ale ilość testów, pomimo deklaracji ministra zdrowia, że można ich wykonywać wielokrotnie więcej, od kilku miesięcy utrzymuje się na tym samym poziomie. Dlatego też wspólnie z klubem Lewicy postanowiliśmy zwrócić się ponownie do pana premiera z wnioskiem o opracowanie strategicznych scenariuszy działań oraz procedur na najbliższe miesiące, tak aby Polacy wiedzieli, co ich czeka i mogli planować swoją przyszłość.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym zwróciliśmy się z wnioskiem do pana premiera Mateusza Morawieckiego o spotkanie, które uwzględni z jednej strony stronę społeczną, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych, z drugiej strony przedstawicieli parlamentu, w tym Klub Lewicy, na którym będziemy mogli porozmawiać o przygotowaniach do ewentualnej drugiej fali COVID-u, bo tak naprawdę nie mamy poczucia, że ta pierwsza, pomimo tego, że premier już to ogłaszał, się skończyła. Ostatnie tygodnie to nieustanne apele Klubu Parlamentarnego Lewicy o informacje w Sejmie, o rozmowy, o strategię, o spotkania. Premier unika tematu, jakby go nie było. Zwołuje za to zespoły zarządzania kryzysowego, rośnie liczba zachorowań, na którą reagujemy konferencjami prasowymi, odbywają się spotkania rządu w sprawie kolejnych tarcz, które później do Sejmu nie przychodzą, żebyśmy je tutaj mogli głosować. To wszystko pokazuje, że w rządzie Prawa i Sprawiedliwości w rozumieniu polityki antykowidowej jest chaos. Chaos, któremu trzeba przeciwdziałać. Przez ostatnie dni liczba zachorowań nieustannie rośnie. Nawet jak mamy jedno-, dwudniowe spadki, to i tak krzywa cały czas, jedna z najszybszych w Europie, idzie w górę.
Nie ma wątpliwości, że ostatnie tygodnie zmarnowaliśmy. Sytuacja w służbie zdrowia dalej niepewna. Nie wiadomo, co z respiratorami, jak mają się zachowywać szpitale jednoimienne w przypadku większej ilości zachorowań i w końcu troska o biały personel, który miał więcej zarabiać, dostawać premię, mieli wszyscy być i czuć się bezpiecznie. Nie wiadomo, co ze strefą bezpieczeństwa w sferze gospodarczej. Fale, które będą pewnie przychodziły, będą powodowały różnego rodzaju ograniczenia. Firmy będą pewnie traciły dochody, samorządy już je tracą. Nie ma odpowiedzi, gdzie i kiedy powinniśmy wspólnie spotkać się i tą sferę zamknąć. Między innymi o tym rozmawialiśmy z przewodniczącym OPZZ. I w końcu ostatnia, trzecia sprawa, dzisiaj między innymi ogłaszana przez Ministerstwo Edukacji, szkoła, edukacja, wrzesień, początek, kiedy ludzie pójdą do pracy, a ich pociechy pójdą do szkół i przedszkoli. W tej sprawie różne wytyczne, brak spójnego harmonogramu dla całej Polski. Brak harmonogramu, który zabezpieczy to, co się stanie, jak w jakiejś szkole dzieciak będzie chory, co się stanie, jeżeli jakiś młody człowiek przyniesie do przedszkola koronawirusa, co z jego rodzicami, co z przedszkolami. W tej sprawie zero wytycznych. Nie ma na to zgody i dlatego apel. W dowolnym terminie, w dowolnym czasie przedstawiciele strony społecznej, czyli OPZZ, Klub Lewica, stawią się w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i chcemy się spotkać, porozmawiać. Nie chce pan premier rozmawiać w Sejmie, nie chce debaty parlamentarnej, to porozmawiajmy bez kamer, ale poważnie o polskich problemach związanych z COVID-em. Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Serdecznie dziękujemy. Do widzenia.